Cały czas rośnie liczba mieszkań w Polsce i w lutym według wyliczeń Hreit, czyli takiej w sumie firmy, która się zajmuje takimi rzeczami, w Polsce ma być 16 milionów mieszkań. Jak sobie to przeliczymy na 1000 osób, to mamy już 426 mieszkań na właśnie 1000 osób. Co ciekawe, przeciętne mieszkanie ma ponad 75 metrów kwadratowych, ale tutaj zakładam, że liczone są też wszystkie mieszkania, które mają ludzie na wioskach, a nie tylko w miastach. A na wioskach to wiadomo, mieszkania są znacznie większe, ale statystyka jest taka, że jak policzymy sobie, ile metrów kwadratowych przypada na jednego Polaka, to nam wychodzi, że niby 32 metry kwadratowe. I niby wszystko cudownie, aczkolwiek warto podkreślić, że analitycy Hreit nie wzięli pod uwagę tego, <laughs> Jezu, sorry za tego laga, że ponad 200 tysięcy mieszkań, z tego co tam donosiło jakiś czas temu Money.pl, w Polsce stoi po prostu pustych, bo ludzie boją się wynajmować przez to, jakie mamy obecnie prawo. Kolejna kwestia jest taka, że ci, co kupują mieszkania na cele mieszkaniowe, jest ledwo 30%, czyli 70% mieszkań kupowanych jest na inwestycje. I potem Polacy muszą płacić za ich wynajem. Jeszcze jakby to byli inwestorzy na zasadzie Polaków, wiecie, to bym to rozumiał, że Polak wynajmuje Polakowi. Ale polskie mieszkania są kupowane głównie przez firmy z zagranicy, głównie przez jakieś korporacje, fundusze i tego typu rzeczy. W każdym razie niby rząd ma się tym zająć, niby nad tym pracuje, więc zobaczymy.